Nasza przychodnia specjalizuje się w leczeniu zwierząt towarzyszących. Znajduje się przy ulicy Staszica dwadzieścia dwa w centrum miasta. Dzięki kompleksowym usługom bardzo szybko stawiamy diagnozę. Dbamy o rozszerzenie bazy technicznej, inwestując w nowe technologie weterynaryjne, dzięki czemu jesteśmy bardziej skuteczni w leczeniu naszych pacjentów. Nazywam się Mirosław Miot, jestem lekarzem weterynarii, specjalistą chorób psów i kotów. Każdy z lekarzy w naszym zespole specjalizuje się w oddzielnej dziedzinie wiedzy weterynaryjnej. Przedstawię Państwu nasz zespół. Lekarz weterynarii Katarzyna Gregomały w naszej przychodni zajmuje się dermatologią. Jest to pani doktor z długoletnim doświadczeniem. Lekarz weterynarii Magda Stępień w naszej przychodni zajmuje się asystą chirurgiczną. Lekarz weterynarii Sylwia Sierota zajmuje się w naszym zespole kardiologią. Lekarz weterynarii Anna Milewska w naszym zespole zajmuje się badaniami laboratoryjnymi. Misja przychodni to profilaktyka, leczenie, diagnostyka. Takie są moje cele.